Zagrajmy w Genghis Khana. Mam w sumie taką nadzieję, że mi się uda już tą grę przejść w tym posiedzeniu. I może nawet uda mi się to przejść z Genghis Khanem jako władcą, chociaż to jest mało prawdopodobne, bo jeszcze ani razu mi się tej gry nie udało tak przejść. Sojusz się wyczerpał. To dobrze, to znaczy, że będzie można ich zniszczyć. Masson. Ach. E, a może nie. Przecież oni mieli tutaj pieniądze, to oni z nimi zrobili? Chyba ten, ludności oddali. Cywilnej. A. Wspomóżcie ich. Ci tysiącem, a ci dwoma. Albo dwa pięćset, o. Jest. Jeszcze bym chętnie jakieś jednostki wysłał, ale to później. O ty świnio! Co kurde nie wyślesz pieniędzy? Głupku jeden. Ja ci pokażę. Eee. Yy. Dobra, nie, nie pokażę mu, bo nie mam czym, kim go zastąpić w sumie. Ale to jest mało ważne. Yy, może przynajmniej jednostkami go w takim razie pomożesz, co? No dajesz. Tutaj to sobie mogą te rebelie wybuchać w dziewiątce, ale zobaczmy, co tu się dzieje. Nie wiem, czemu ta rebelia wybucha, czterdzieści siedem jest poparcia. Zresztą Boroku jest dobry, on sobie powinien z takimi rzeczami radzić. Dziwne. <clears throat> O tak, ceramika. I... I, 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 i... Mercenaries. O kurde, ale drodzy są. Uh. Może powołamy, co? Żołnierzy w takim razie do wojska? Lepiej? Sześciu. I już nic nie mógł zrobić. Dobra, rest. No to się teraz doigrałeś, pajacu. Zastąpimy cię... Kim?
Mukalim. Masz. Stary jesteś, to nagroda może sobie trochę porządzić. Dobrze. Yy, sel. Znowu ceramika. Albo nie. Yy, coś, na czym zarobię maks pieniędzy. Woodwork, czyli przedmioty wykonane z drewna. No, i od razu. Znowu się dwudziestka buntuje, no. Zdradziecka świnia. To pewnie ten doradca temu drugiemu podpowiedział, żeby się zbuntować. Hm. Dobra, twoje żony będą krótkie. Nie, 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 nie. Patrz, jaki jest niski ten kurs. jeden zero. To sobie kupię Mongołów. Czy oni wszyscy wszędzie kosztują tyle samo? Tak. Dobra. Dwóch. I bronie. Giwery. I w następnej turze jeszcze jedzenie będzie ten. Zdychaj, zdrajco. Kogo postawienie? A gdy wcisnę prawy przycisk myszki, to oni chyba wybiorą ten, własnoręcznie dowódcę, nie? O Jezus Maria. Natychmiast trzeba go zastąpić, bo to jest przecież padaka. Tajan Khan umarł. Szkoda mi go. Dobry herbatnik był. Mhm. Dawno, dawno temu, jak grałem w tę grę, grałem w scenariusz podboju Mongolii, to zawsze wybierałem Tajana Khana, bo on zaczynał yy, z dwoma państwami naraz, nie? Z dwoma prowincjami. Tylko nie zdawałem sobie sprawy z tego wtedy, że ten Tajan Khan jest cienki jak dupa węża tak naprawdę. Kogo mieliśmy tutaj postawić? Nie, nie, tego nie. Yy, o tak, ten. Może być. Nie! Kurde, ten miał zostać ze mną. Al-Assad.
Fail. Dobra. <clears throat> Eee. Ups. Trzeba było go jednak nie zastępować Al-Assadem. <laughs> Ups. Chinese. Nie, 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 nie. Te żarcie kupić my musimy. trzy tysiące. Aha. I idziemy na wojnę. Jeszcze nam panoszyć się będą. Sprawdźmy jeszcze tutaj jedną rzecz. Chcę zobaczyć. Yy, Quarjin. Aha, to jest ten, co ma... Ee. Czy jest tutaj ktoś, kto ma lepiej jakoś? Jaka basa, wszyscy starzy są. Langman. Bo cór, córka już chyba jedna dorosła, nie? Tak. Dobra, niech się chomikuje tam. Ona. Wszystkich żołnierzy. Uciekają. Panie, chron nas. Zaraz trzydziestka trójka poleci. I zaraz potem trzydziestka dwójka. Mm. Utalentowany człowiek. No i raczej nie. Ale będzie dobry na wojnę. Opchniemy co nieco. Train. I wow. Znowu uciekają.
Mhm, no jakiegoś frajera postawili. Sancho! <laughs> Sancho! Zmiana muzyczki. Jak się ten Sancho tam prezentuje? Sancho? sześćdziesiąt pięć lat ma. Nie. Dobra, zrobiłem tak. Stefania. Kijaku. W. Dobra. I wojna. Tym razem już nie uciekają. God save the queen. O, uciekają jednak. No to ich pojedziemy, nie? Za wszelką cenę. Nawet nie chcę się tej bitwy prowadzić. Delegate. Będzie szybciej. Patrzę, jak spadają. W oczach po prostu. Maleją. Heh. Już nie ma legionu tego. Koniec. Teraz poznałeś moc Mongołów. Poszczekamy.
No nigdzie... Dobra. To moja wina, bo... Dałem no. Się nigdy nie daje no, bo oni zawsze coś źle ustawią. A tak właśnie wyglądają archerzy, czyli łucznicy konni. Spadają tak samo szybko jak zwykli łucznicy. Ci, co chodzą pieszo. No, jeszcze ten przejął pod swoją kontrolę wojsko. Przejął dowodzenie nad, nad jednostką, o. A to jest król w ogóle. No to dorwałem ich króla. No ci uciekli. No nieważne, jedna, jedna jednostka tam była, nie? Moje szczęście się skończyło. Tak jest. Ty jesteś słaby w sumie, to ja cię wypuszczę. I teraz ty, Kiaku. O, no i takiego kolesia czekałem. To co się dzieje? Przegrywam. Fuck. Nieważne. Odkuję się później na nich. I tam trzeba doradcę postawić natychmiast. Sancho. Sancho Panza. Kolejna córka dorosła. Świetnie. Yy, dorosła. Jak to brzmi. Kurwa, dziesięć lat ma. <laughs> Znowu zapomniałem imienia. Jezus. Lucci. Yy, który? Javin, nie? Yy, Javin, tak. No, w sumie jest tylko siedem lat.
W sumie jest tylko siedemnaście lat starszy, nie? Hmm, co ja miałem zrobić? Tutaj by się przydało zapobiec rozprzestrzenianiu się tej zarazy, nie? Fioletowej. O właśnie. O właśnie. O właśnie. Mm. Dobra, nie zawiedź mnie. Świetnie. Yamahana. Szkoda, że nie Yamaha. <laughs> Taka spokojna muzyczka to jest. I jeszcze tutaj jedzenie jest potrzebne. Co oni zrobili z całym złotem? No nie, no to, to głupi oni są jacyś, no. Tysiąc. Mm. Dwa tysiące. Zrobimy szkolenie. O, i już Sancho nie żyje. Zmarło mu się. Dobra. Czas wyplenić zarazę. Wy z szesnastki zaatakujecie dziewiątkę, a wy z dwudziestki zaatakujecie piętnastkę. I odpocznijmy. O, świetny jest. Rekrut. Execute. Ty, Javi? Nie, nie chcę tego gościa. Głupek. Jak mówię, że masz iść na wojnę, to masz iść na wojnę. A jak nie, to zaraz cię zmienimy.
Dobra, jako że ten gość jest tutaj taki dobry, ten Abdul Akbar, to no, Runland już na niego czeka. Świetnie. Znaczy w sumie on na nią, nie? Yy, dlaczego oni chcieli na, na tę wojnę nie chcieli pójść? Pewnie dlatego, że za mało pieniędzy mają. Dobra, nic tu nie zrobię. Na razie. Niech to stoi sobie tak jak jest. Tymczasem przyjrzyjmy się, jak to wygląda tutaj. Yy, dobra, w następnym filmie będziemy podbijać Wielką Brytanię, na to wygląda.